Ale ewentualnie w zakładzie zachodnim, prawda, jakimś leczniczym, bo jest taka yy, klinika leczenia bólu i akupunktury w Warszawie. To jest, to pozostało po profesorze Garnuszewskim. I dlaczego zmieniłem przez ten ostatni czas sposób myślenia o tym? Bo dotarło do mnie coś, czego byłem świadom długi czas, ale czego nie byłem w stanie jakby zinterpretować odpowiednio. Otóż profesor Garnuszewski niby podchodził do tego w sposób zachodni. Nauka, eksperyment i tak dalej. Ale na przykład w jego książce jednym z trzydziestu przeciwwskazań do akupunktury jest pełnia księżyca. Co to jest za wiedza, prawda? Co to jest za... Gdzie tu jest związek przyczynowo-skutkowy? To w ogóle nie było nigdzie tam dalej rozwinięte. I teraz druga sytuacja. Oni o tym, ci biali akupunkturzyści, oni o tym mówią, że to jakiś układ ośrodkowy, nerwowy, że coś tam, że coś tam. Nikt nie wie, żadna hipoteza nie jest potwierdzona, ale oni próbowali w ten sposób. Ale ci mistrzowie i ci, od których oni się tej akupunktury uczyli, to byli Chińczycy, którzy mówili o istnieniu energii. Koniec, kropka. I to jest hipokryzja albo oszustwo. Ja tego nie wiem, bo zostały przeprowadzone takie badania. Nakłuwano dwie grupy ludzi, jedną w miejsca, gdzie dokładnie wyznaczone są te punkty wyróżnione przez akupunkturę, a innych nakłuwano w przypadkowe miejsca. Wyniki lecznicze były identyczne. Co to oznacza? Oznacza to, że nakłucie działa, a ta cała opowieść o energii jest bajką. Jest jakąś próbą zrozumienia, która się nie udała. Po prostu. Czyli gdyby ktoś mnie zapytał, czy ja posłałbym dziecko swoje na akupunkturę, odpowiem nie. Gry komputerowe to jest właściwie, moglibyśmy się umówić tutaj na, na całe spotkanie na ten temat. I to jest też jeszcze dziedzina taka, jak muzyka, gdzie no, ta przestrzeń jest właściwie nie do, nie do opanowania dla jednej osoby. To są takie ilości tych, tych zespołów, mechanizmów działania i tak dalej. I teraz, co mogę powiedzieć najogólniej, ale z pewnością? To znaczy tak, po pierwsze, w sposób oczywisty niebezpieczne są gry, w których wciela się grający w magów, szatana, demony, bądź osoby z definicji czyniące zło. I są opisane przypadki opętań poprzez na przykład grę Lochy i Smoki, Dungeons and Dragons.
I to jest, i to jest, to są fakty. Dalej, drugi poziom niebezpieczeństwa jest taki, że w bardzo wielu grach komputerowych, ale nie tylko, bo na przykład gry R P G, czyli takie gry, w które się wciela człowiek w rolę. I to jest w ogóle całe niebezpieczeństwo świata wirtualnego. W tych grach mechanizmem działania jest zdobywanie pewnych mocy, których człowiek tutaj nie ma w tym świecie. I teraz są ludzie, którzy uciekają w taką rzeczywistość. Czyli kompensują sobie jakby braki w tym świecie realnym tymi mocami, które zdobywają w tym świecie wirtualnym. I coraz więcej czasu zaczynają w tym czasie wirtualnym przebywać. I ja tak, oczywiście żadnym nie stają, nie stoją żadne badania empiryczne, ale tak sobie zdefiniowałem, że jeśli ktoś gra albo słucha muzyki, albo gra w gry komputerowe dłużej niż dwie godziny dziennie, to znaczy, że już ma problem. I to jest właśnie jeden z powodów, dla którego ludzie w to wchodzą, bo ludzie zaczynają żyć w świecie wirtualnym. I teraz to jest dramatyczne niebezpieczeństwo. Dlaczego? Bo w świecie realnym, jeśli my spotykamy drugą osobę, to nie musi być chłopak, dziewczyna, prawda? Ale może być przyjaźń, prawda? Ale na przykładzie zauroczenia to powiem, najprościej to pokazać. Jeśli my spotykamy drugą osobę, do której nas coś ciągnie, prawda? No to ten pierwszy czas jest czasem, to zauroczenie to jest rodzaj, no ten człowiek troszkę jak naćpany się zachowuje, prawda? Cały czas by chciałby z tą drugą osobą być, yy, czuje się świetnie w obecności, mogą milczeć. No. I to jest pewna chemia neurotransmiterów, która działa, prawda? Tam się wyzwala się metaendorfina po prostu. I Pan Bóg to stworzył po to, żeby wzmocnić związki, prawda? Ale jeśli ludzie na tym budują swoje relacje, no to to niedaleko wiedzie, bo jak Amerykanie, którzy wszystko już przebadali chyba, jak oni wyliczyli, to zauroczenie trwa od trzech miesięcy do siedmiu lat. Czyli ta chemia neurotransmiterów tyle. No i to się pokrywa, najwięcej małżeństw rozpada się w ósmym roku. Statystycznie największa grupa małżeństw się rozpada w ósmym roku. I to jest jakaś taka, jakaś, jakiś taki mechanizm. I teraz dlaczego o tym mówię w kontekście tych relacji wirtualnych? Bo w chwili, w której ten, to zauroczenie mija, nie wiem, dziewczyna zaczyna widzieć, że chłopak ma krzywe nogi, a chłopak zaczyna widzieć, że dziewczyna ma szparę między zębami, prawda? No to przed każdym stoi wybór. Na czym polega przyjaźń? No przyjaźń polega na tym, że w pewnym momencie przychodzi do mnie przyjaciel i przez trzy godziny mówi o rzeczy, która tylko jego emocjonuje i nikogo innego na całym świecie.
I teraz, jeśli ja go odtrącę, to on to przeżyje jako potworne zranienie, prawda? I na tym polega przyjaźń, że nosimy się nawzajem, prawda? Ale w świecie wirtualnym, bo człowiek jest tak skonstruowany, że musi mieć relacje. My musimy mieć, jesteśmy małpami w, w, w jakimś sensie. My musimy mieć siedemdziesiąt małp, które rozpoznajemy z twarzy. My musimy mieć te cztery małpy, z którymi się liskamy, prawda? No i tą jedną, z którą jeszcze intymniej się zachowujemy. I to jest wpisane w naturę ludzką po prostu. I teraz na czym polega pułapka rzeczywistości wirtualnej? Otóż ona polega na tym, że człowiek w tej rzeczywistości, nie wiem, przez czaty, komunikując się z innymi ludźmi, on się może przedstawić tam jako ktokolwiek. I teraz my jesteśmy, no bo piszemy ze sobą, prawda? Chociaż najczęściej to jest tak, że na czacie się pisze z czterema osobami naraz. I my zaspokajamy jakby tę potrzebę bliskości, relacji, powiązania, jednocześnie nie rozwijając się. Bo jak my tego przyjaciela przyjmiemy, prawda, jak my go y, zobaczymy, no jak my go niesiemy, prawda, to to jest jakieś cierpienie, to jest coś, co człowieka rozwija. Relacja człowieka rozwija w rzeczywistości albo się rozpada. Jeśli już nie chcemy jej nieść, no to ona się rozpada po prostu. Natomiast w rzeczywistości wirtualnej my jakby dostajemy częściowo surogat bycia ze sobą. No, ludzie przeżywają straszne emocje w internecie, w tym świecie wirtualnym. Tylko za tym nie idzie rozwój. I efektem jest to, że założę się, że połowa z Państwa zna trzydziestopięcioletnich chłopaków, który, którzy mieszkają z matkami i są emocjonalnie na poziomie siedemnastolatków.
Jeszcze takie pytanie mam odnośnie muzyki. Czy generalnie jakby niebezpieczeństwem samym jest takie jakby same treści, czy, czy, czy może być też jakby, nie wiem, styl? Bo tu, nie wiem, w kontekście na przykład tak, nie wiem, dwa D M dwa trzy czy, czy, czy Maleo.
Tak. To jest bardzo skomplikowana dyskusja, którą toczę z tymi właśnie wymienionymi muzykami, moimi przyjaciółmi od już piętnastu lat może nawet. I powiem w ten sposób. Yy, są gatunki muzyczne stworzone do kaleczenia. Muzyka techno. Bardzo duży potencjał oddziaływania negatywnego bez uwzględnienia treści, czyli tylko samej muzyki, ma muzyka metalowa, ekstremalna.
Moja konkluzja jest taka, że chrześcijański zespół dwa T M, dwa trzy, on, ponieważ to jest taka sama muzyka metalowa, tylko z chrześcijańskim przesłaniem, że on może służyć do wyprowadzania z uzależnienia od muzyki satanistycznej ludzi, którym daje się no, podobne na razie dźwięki, ale zupełnie inne treści. Natomiast według mnie tą muzyką nie można się modlić. Bo jednak modlitwa to jest cisza. Co więcej, moja, może to jest tylko moje doświadczenie, ale moja hipoteza jest taka, że jeśli się ogląda telewizję, to człowiek nie jest w stanie się głęboko modlić. Mówię tutaj o telewizji w sensie filmów fabularnych, jakichś bardzo mocnych obrazów. Dlatego, że jak człowiek się zaczyna wyciszać, to te rzeczy dopiero do niego przychodzą i tak naprawdę nikt dzisiaj nie ma trzech godzin na modlitwę, żeby dojść do tego stanu, w którym możliwa jest relacja z Bogiem, rozmowa w ogóle. Ale to jest już yy, moje szaleństwo. Także odpowiedź jest taka, że według mnie sama muzyka może być przekazem negatywnym. Sama muzyka, same dźwięki mogą być przekazem.
Wspomniał Pan wcześniej o astrologii, że te książki, na których się buduje, to wszystko było napisane, kiedy Ziemia była w innej pozycji o trzy i pół stopnia, tak?
Tak, tego astrologicznego.
Czy tak jakby upraszczając, że Ziemia jest kulą, a przekrój kuli to trzysta sześćdziesiąt stopni, to czy te trzy i pół stopnia, no to jest mniej niż jeden procent, czy to nie może być pomijalne?
Nie, nie, to jest więcej. Jeśli pan podzieli trzysta sześćdziesiąt na dwanaście, bo znaków jest dwanaście,
To trzydzieści niż
no więc trzy i pół to dziewięćdziesiąt, ponad sto stopni na trzysta sześćdziesiąt, to już jest zasadnicza część tego, tego okręgu. Trzy znaki. Znaków jest dwanaście. trzysta sześćdziesiąt na dwanaście razy trzy i pół. To jest dość dużo. To jest przesunięcie no, o jedną czwartą, więcej niż o jedną czwartą.
Ale trzy i pół stopnia podzielić na trzysta sześćdziesiąt.
Stopnia znaku, nie stopnia, znaku.
A, a i wszystko jasne.
Takie proste pytanie, te gazety takie różne, jakieś maski afrykańskie, książki tam Harry Pottera i tak dalej, to co z nimi na przykład zrobić? Trzeba powyrzucać, spalić czy dać do kościoła?
Wszystko, co jest, wszystko, co da się spalić, spalić, co się nie da spalić, wyrzucić do rzeki, jeśli jest cięższe niż woda. No, po co, po co niepokoić proboszcza?
Ja mam pytanie jeszcze na temat świadomości, takie, że tam występują tutaj różne zagrożenia. Jak to, to czasami było, że jest potrzebna ta świadomość, czasami, że ona nie jest konieczna, żeby wejść w takie rzeczy. No ja tu na przykład słyszałem o drzewkach szczęścia, moi rodzice mieli na parapetach. No nikt nigdy w życiu nie przypisywał im jakichkolwiek tego, po prostu nazwa jak każda inna. No, teraz pierwszy raz słyszę, że to jest
Ale to nie jest nazwa jak każda inna.
Znaczy, no być może, ale ja, dla mnie to była nazwa jak każda inna. Zielone, odporne jak kaktus na niepodlewanie i sobie ładnie rośnie na parapecie. I to była taka cała treść dla mnie tego. I teraz, y, dopóki ja nie wiem, prawda, i traktuję to jako roślinę zieloną po prostu, która tam na tym parapecie nazwę.
Nie, ale bo ty myślisz o krzaku, a tu chodzi o z metalu takie coś.
A, rozumiem. To ja nawet nie wiem, o co chodzi.
Nie, nie, nie.
Nie miałem
Drzewko szczęścia to...
Ale, ale nie, no dobrze, ale przepraszam, ale pytanie to nadal ważne, to znaczy...
Drzewko szczęścia to, drzewko szczęścia to jest kawałek kamyczka z przypiętą tabliczką, koniecznie drzewko szczęścia. Tu jest zwitek drucików i na końcach tych drucików takie udające pień i potem to się rozszerza i na końcu każdego drucika jest kamyczek. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Przepraszam, ale pytanie nadal jest ważne, bo jakby bez, bez tej świadomości, no bo ja teraz nie miałem świadomości nawet o co dokładnie chodzi, ale być może są jakieś rzeczy, których ja nie, nie rozpoznaję.
Nie, nie, ale to osoba, której była ta przestrzeń, ona to drzewko tam, zakładając, że drzewko szczęścia, ona to je postawiła. I to jest ten akt.
Takie pytanie jeszcze na temat tej świadomości przyjęcia zła. Czy to chodziło na przykład o to, że ktoś mówi, ja chcę być zły i przyjmuje coś tam, czy na takiej zasadzie, że na przykład, tam no, to była ostatnia audycja w radiu, że ktoś chciał wyjść z alkoholizmu i przeszedł na buddyzm, czy na, na, na mahometanizm, czy gdzie chce go wyleczyć. Czy to jest takie świadome wejście, czy po prostu pragnienie tego?
Powiedziałbym w ten sposób. Jeśli ten człowiek nie był ochrzczony wcześniej, to przejście z alkoholizmu do buddyzmu jest rozwojem duchowym. Takie jest moje stanowisko.
Ale dla ochrzczonego jest problem, bo to jest do tyłu.
Ale dla ochrzczonego to jest regres duchowy i apostazja. Więc, więc
Ale ostatnio była taka audycja, że ktoś przyjął mahometanizm i właśnie mu to pomogło i
tak, tak, no, ale pytanie jest,
normalnie był ochrzczony i tak dalej.
no to, no to, no to to jest jakby wyrzeczenie się religii, która ma gro prawdy, na rzecz religii, która ma ziarenka prawdy.
Praktykujący.
Ale tu już też
O ile, bo ja myślę w ogóle, ja, moje osobiste przekonanie jest takie, że y, objawienie y, tego Mahometa jest sataniczne. Według mnie jest to lucyferyczne i, i to ma siedemdziesiąt procent cech, takich jak w sektach. A, a na przykład mormonizm ma dziewięćdziesiąt procent y, tych cech. I my możemy mieć prezydenta naszego sojusznika, mormona. I to nie wiadomo już kogo chcieć. Tak jak we Francji, prawda?
To już w ogóle jakaś jest dramat. Dwa pytania, umówmy się, że jeszcze. Bardzo proszę.
Ja mam takie e, może nietypowe, e, wyjazd integracyjny firmy, no i część taka e, rekreacyjna w cudzysłowie. Podzielone są, gru, grupa jest podzielona na zespoły. Jeden zespół to jest tam na przykład Wielka Inkwizycja, drugi zespół Czarownica. Chodzi się, rozwiązuje różne zadania typu tam udział z kartami tarota, kamienie, ich y, funkcjonalność, y, fazy księżyca i tak dalej. Na koniec tego wszystkiego jest rozwiązane jakieś hasło i jest Teatr Ognia przedstawiany jako impreza artystyczna. Y, w centrum jest pantogram, y, płonąca tam metalowa róża jakaś, pentagram, no tak, płonąca metalowa róża i tak dalej, i tańce z pochodniami i tak dalej, i tak dalej.
Pentagram, tak?
Czy jest?
To jest impreza o scenariuszu ewidentnie okultystycznym.
No więc właśnie.
Ewidentnie. I to są pomieszane dwie czy trzy tradycje z Różą Krzyżową między innymi. Bardzo proszę.
Spotkałem się kilkukrotnie, że po parafiach jeździ człowiek i sprzedaje lampy energetyczne.
Jakie?
No nie byłem na pokazie, to nie wiem. <laughs> Niby nagrzewają i uzdrawiają.
Bo, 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 są, bo, są takie, bo są takie lampy yy, Chaptera chyba, czy czegoś tam. O tak. I one chyba to jest normalne działanie f-, f-, fizykalne. Bo one coś tam na podczerwień działa. No, podczerwień jest częścią elektromagnetyzmu, istnieje, no. I działa. Natomiast są różne inne, różne inne yy, takie właśnie, jest taka wiara na przykład, że kolory leczą, prawda? No i a numery to już, to już jest, to jest magia, to już jest bardzo głęboka, numero, numerologia to jest, to jest głęboki okultyzm.
Numery leczą.
Natomiast wiara w te, oczywiście kolory mają oddziaływanie na człowieka, ale to jest oddziaływanie na poziomie psychologicznym i dość takie ulotne, prawda? Natomiast oni twierdzą, że, że, że to po prostu może determinować, że to może leczyć i tak.
Feng Shui się wpisuje, kolorystykę wpisuje wtedy.
A feng shui to jest w ogóle magia już chińska, taka, taka... Bardzo proszę.
Pan zna jeszcze jakieś inne przykłady oprócz e, Kitty Cat, nie, nie Kitty Cat, tylko Hello Kitty, właśnie zabawek dla dzieci, które...
Hello Kitty. Gromity, Bakugany, filmy, Pokemony, no to tak, takie, takie rzeczy. To, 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 co trafia do... Bardzo proszę.
Takie pytanie dotyczące teorii energii, która przedstawia się przez człowieka. Fizyka kwantowa, z tego co się orientuję, no w jaki sposób stara się wytłumaczyć tą energię? No i no energię, która, która No, mówi chyba, że jest energia w człowieku, energia elektryczna, energia, jakaś aura.
Ale jaką energię? Próbuję wytłumaczyć. No tak, ale, ale, ale aura nie istnieje. Y, istnieją cztery typy oddziaływań w rzeczywistości przyrody. Dwa z nich są oddziaływaniami subatomowymi, to w ogóle możemy o nich zapomnieć, i grawitacja i elektromagnetyzm. I nic więcej poza tym nie ma. Jeśli ktoś znajdzie trzeci typ oddziaływania takiego masowego, prawda, no to my się o tym dowiemy natychmiast, bo dostanie Nobla. Bo to są rzeczy odkrywane co pięćset, sześćset lat, prawda, tak dotychczas było. Także to, to są... To jest opowieść właśnie, no, na ten przykład akupunktury to pokazuje, że istnieje jakieś oddziaływanie nakłuć, ono prawdopodobnie jest zbliżone do tego, jak działają te bańki próżniowe, prawda? No, jak działają te bańki? Te... Tu chodzi po prostu o to, że, że bańka to jest tak, jakby człowieka kijami obić. Nabiegnięcia krwawe i w tym momencie organizm musi sobie poradzić z tym i przy okazji chorobę, i przy okazji chorobę załatwia, prawda? No bo się mobilizuje. I prawdopodobnie te nakłucia działają w ten sam sposób, ale ta energia nie istnieje. Jej nie ma. Te, także mieszanie, bo to jest tak, że ja jestem z wykształcenia przyrodnikiem i mnie po prostu bawią humaniści, którzy próbują używać pojęć z dziedziny fizyki, czy, czy chemii, czy, czy, czy jeszcze innych dziedzin przyrodniczych i z, tych, z tego jakieś, jakieś takie opowieści o świecie tworzą, prawda? Fizyka to nie opowieść, to równanie. I tutaj mówienie, że istnieje być może jakaś energia i że kiedyś nauka ją odkryje, no ale być może nie istnieje i być może jej nie odkryje. I te dwie hipotezy mają identyczny, identyczne prawdopodobieństwo. I posługiwanie się w dowodzeniu, że być może coś, jest logicznie całkowicie absurdalne.
A jeszcze w kwestii połączeń między narządami, czy ja wydaje mi się, że nie wiem, czasami mogę odczuć, że dotknę, nie wiem, jak, może są połączenia nerwowe. Przy dotknięciu, nie wiem, kolana czy, czy, czy jakiegoś, czy łydki odczuwam, y, mam jakieś odczucie, nie wiem, gdzieś przy ręku, albo na przykład przy oku jest jakiś nerw i, i on porusza, nie wiem, czasami można go wyczuć w łokciu. No i nie wiem, jak to, bo wydaje mi się, że to są takie połączenia.
Nie, nie, to...
Y, bo mogą to być połączenia nerwowe, gdzieś łączy.
Ale wszystkie połączenia nerwowe zostały opisane przez anatomię. Ta wiedza jest dość precyzyjna i zamknięta właściwie. Tam już nic więcej się nie dzieje, nic więcej nie ma. I ja bym na pani miejscu przyjrzał się jakby swojej historii, czy gdzieś nie ma, bo to, co pani mówi, wygląda na rodzaj nadwrażliwości, jakby, prawda? Być może ona ma jakieś przyczyny.
Rodzinne albo w jakichś praktykach, które, które były w, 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 wcześniej. No, no a, a, a jeśli to jest powtarzalne, no bo i, że coś gdzieś tu się nacisnę, a gdzieś poczuję, bywa. Ale jeśli to jest powtarzalny mechanizm, to trzeba się temu przyjrzeć. Bo są tylko dwie możliwości. Proszę?
Sporadycznie.
Nie.
A wahadełko, wahadełko.
Wahadełko. Radiestezja jest czarną magią. Dramatyczną i, i bardzo groźną. Ja lekceważyłem to do pewnego momentu. Wydawało mi się, że to taka głupota po prostu. Yy, aż do, niestety tu już nie mam tej płyty z, tą, z, z tym świadectwem takiej kobiety z Gdyni. Yy, ona miała taki sen, że ludzie w trzech blokach mają potężne problemy. No i co robi radiesteta, jak ktoś ma problemy? No robi odpromienniki. I ona zakopała takie trzy odpromienniki, takie odpromienniki w tych rogach, czterech rogach tych trzech domów. I w ciągu dwóch tygodni sześć osób popełniło samobójstwo w tych budynkach. Te, te rzeczy, które ona zrobiła, to są fetysze. I ona całą tę przestrzeń jakby tych domów poświęciła złu. To był akt woli. I teraz każdy człowiek, który tam był, nie wiem, alkoholicy, ludzie y, otwarci na, na, na zło, prawda? Y, no oni powyskakiwali. No. Ich demon mógł zmusić na mocy jej aktu woli poświęcenia tego. Ona myślała, że im, ona im pomaga. A był to akt, fetyszyzm, to jest religia pierwotna. Ona oddała tę przestrzeń we władzę złu. I teraz żadnego chrześcijanina czy osoby, która jest w stanie łaski uświęcającej, to w ogóle nie, nawet oni nie zauważyli tych, tych rzeczy, które tam się, prawda? Ale ludzi, którzy byli otwarci na osobowe zło, taka sytuacja może dotknąć. Serdecznie dziękuję.
Ale jeszcze ja chciałam się dopytać, <laughs> bo słyszałam, że to jest bardzo powszechne. Mianowicie też jak ktoś na przykład chce przestać palić papierosy, pić alkohol, jakieś kulki dostaje podobno do rąk. I to jest bardzo powszechne.
Roz... Tak.
Odczula podobno na alergię.
Nie, nie, ale, ale czy to są kulki? Idzie się do zakładu, tam się dostaje, jest maszyna. To jest biorezonans. To nie działa.
Nie działa, oczywiście, że nie działa.
Myśmy puścili, myśmy puścili do takiego, do takiego zakładu osoby bez nerki. I jej na wydruku wyszło, że nereczki są zdrowe, tylko trochę z wątrobą kłopotów, prawda? Także to kompletnie nie działa. To wymyślił Instytut w Omsku, który się między innymi homeopatią i oddziaływaniem telepatycznym zajmuje.
I wszystkie relacje, jakie ja znam, to są relacje lekceważące to, że to jest coś absurdalnego, ale siostry służebnice miłosierdzia w Rybnie, które posługują modlitwą i pomocą ludziom zniewolonym, i to posługują bardzo skutecznie, przekazały mi informację o dwóch przypadkach osób opętanych w wyniku kontaktów z biorezonansem. I to na ich jakby odpowiedzialność yy, powtarzam. Dla mnie było to tylko i wyłącznie uczestniczenie w czymś absurdalnym. Natomiast, natomiast one takie właśnie yy, informacje dały. Bardzo serdecznie dziękuję. Będę tutaj, jeśli jest... Wielkie dzięki. Jeśli ktoś będzie miał yy, powód, żeby porozmawiać, to też jest możliwe, tylko trzeba po prostu poczekać. A jeśli ktoś chce rzucić okiem na te... Szczególnie polecam książkę, w której są świadectwa różnych osób i to ludzie sobie polecają, ludzie w depresji, bo to są historie najtragiczniejsze, czasami mordercy, narkomanki i tak dalej, które skończyły się dobrze. I człowiek nagle zaczyna swoje życie widzieć w innej perspektywie. Prawda? No widzi, że są ludzie, którzy mają gorzej. Zapraszam serdecznie.